Znajdujemy się na otwarciu nowego miejsca konferencyjnego w Warszawie, w hotelu Novotel. Czy pani często podróżuje po Polsce i zatrzymuje się w tych hotelach?
Ja nie często, dlatego że ja jak marynarz mam w każdym mieście znajomych i przyjaciół i staram się mieszkać u nich. No tu zdarza mi się Novotel, zdarza mi się Mercure, ale zdarza mi się, no przede wszystkim zdarza mi się Grand Hotel, który jest własnością Novotelu i uważam, że to jest najlepszy hotel w Polsce. Wie pan, ja strasznie, mówię pan, no w każdym mieście jak marynarz mam żonę i po prostu zajeżdżam i zamieszkuję, także nie mam, ale wolałabym w hotelu i gdybym mogła mieć takie przyziemne życzenie, to bym chciała mieć apartament właśnie na przykład tu w Novotelu. Duży apartament, żeby można było malować, znaczy do mieszkania.
Który najlepiej pani by mogła sobie fajnie urządzić, nie?
Cały ja bym sobie urządziła i bym tutaj mieszkała, zmieniano by mi pościel, czyszczono by mi odkurzaczem, myto by mi wannę i nie musiałaby przychodzić jakaś gosposia, tylko to by było na co dzień.
Ja właśnie czytałem o pani wystroju mieszkania, które jest specyficzne, znaczy specyficzne, jest piękne pod tym względem, że wszędzie wiszą obrazy, mnóstwo książek, ciekawe rzeczy, pamiątki właśnie, więc tego chyba brakuje, co w tych pokojach hotelowych.
<clears throat> Ja myślę, że bardzo brakuje i myślę, że to jest bardzo trudna rzecz. I myślę, że można by było w hotelach, są jakieś serigrafie autorskie, super, na przykład, nie wiem, no Desa Unicum ma takie, że myślę, że można byłoby zainwestować w jakieś większoformatowe grafiki czy grafiki, jakieś powielane techniki, dobrze oprawione, bo myślę, że to szalenie podnosi jakość wnętrza. Wnętrze bez obrazów jest słabe, a wnętrze z jakąś reprodukcją czy słabymi obrazami to już lepiej nic nie. Ale jest okropnie bez obrazu.
Smutno.
Ja tak uważam. Tak.
Nie chciałaby pani właśnie swoich obrazów umieścić w tych najlepszych apartamentach tutaj?
Nie, proszę pana, bo ja z tego żyję, to jest mój zawód. Ja mogę je sprzedać dlatego.
No oczywiście, sprzedać tutaj, spotkać się wiadomo.
No na pewno, tylko myślę, że żaden hotel nie wyłoży takiej kasy, żeby mieć oryginały. Ja mówię o technikach powielanych i jest mnóstwo możliwości, tylko że nikt o tym nie myśli, bo w tej chwili zapotrzebowanie na sztukę jest no, zerowe.
No i właśnie, rozpoczął się rok 2017. Jaki on będzie dla pani z tą sztuką?
Mnie to nie obchodzi. Mnie to nie obchodzi, ja robię swoje, mam swoich klientów, mam swoje galerie w Warszawie, w Nowym Jorku. Nic mnie to nie obchodzi. Znaczy, nic mnie to nie obchodzi, poza tym, że 75 milionów, 70, nie, budżet cięcie, zakup już kupionej i dostanej Damy z łasiczką, to jest 75 lat budżetu na kulturę. 75 lat. To nawet pan nie dożyje. Rozumie pan? I to są zabrane pieniądze na to, żeby były obrazy, na to, żeby je miał kto malować, na to, żeby były chóry małe, teatry małe. To wszystko jest zabrane. Znaczy, jesteśmy okradani.
Ale czy to jest zabrane w sensie, że to jest stopniowo już od kilkudziesięciu lat pani mówi, czy to rzeczywiście jest teraz, teraz?
Teraz jak oni kupili Damę z łasiczką i tą kolekcję Czartoryskich, którą Czartoryski przekazał narodowi polskiemu i dostał za to Polonia Restituta w 92 roku. Kupiono to jeszcze raz za 450 miliardów. 75-letni budżet Polski na kulturę. Także wie pan, jakby z tego punktu widzenia patrzeć, to ich się powinno po prostu rozedrzeć na strzępy. Ale ludzie tego nie widzą, bo kultura jest coraz mniej potrzebna.
Czyli ówczesny rząd nie idzie ramię w ramię ze sztuką, z kulturą?
No przecież, no co mnie pan pyta? Pan sam widzi, że nie idzie, no. Gdzie to idzie? To nigdzie. Kultura jest najbardziej nieważna właśnie. Ludowy zespół, żołnierze wyklęci, pieśni powstańcze. A kultura nie na tym polega. Kultura jest dla wszystkich i kultura musi być uniwersalna. Absolutnie kultura w służbie polityki jeszcze się nigdy nie sprawdziła w historii świata.